dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku, oddział czterysta dwudziesty czwarty na y, zachód od starej szkółki rejonowej w kierunku do oddziału czterysta dwudziestego piątego. Y, kamera w tej chwili patrzy na południe i co widzimy? Otóż widzimy to, że w dniu dwudziestego grudnia tegoż roku tutaj y, znalazłem ciepłą jeszcze niemal y, zamordowaną przez psy sarnę. Nic się od tamtej pory nie zmieniło. Sarny nie ma. Co się zabrało, kto się zabrał. Proszę bardzo. To jest przejście do yy, uprawy. Tędy ono wtedy było tak podwinięte do góry, że tak powiem, o w ten sposób zawinięte i śmiało można było pod tym, yy, przez to przejście wejść. Ja tam wchodziłem, pokazywałem to na filmie z tą właśnie sarną. Yy, I z tamtego przejścia zachował się niezmiennie do dnia dzisiejszego. Yy, Tutaj widzimy tabliczkę, o których to była mowa kiedyś, że leśniczy nie zarzucił mi ktoś, że tabliczki były, ja nie widziałem. Tu jest pięćdziesiąt. To znaczy, że tej siatki było metrów pięćdziesiąt, ale nic więcej z tego nie wynika. Takie tabliczki leśniczy ma tam przy swoim magazynie ze siatką. Więc tak, to jest jedno wejście do uprawy. Idziemy dalej, wiem dokąd idę, ponieważ z tego kierunku przyszedłem. Tam takich wejść jeszcze jest dwa. Co w tym wszystkim ciekawego? Na drugi dzień tego dnia, kiedy wyemitowałem film o tej właśnie sarnie, a było to bodajże w przeddzień Wigilii, leśniczy cały dzień poświęcił na jakąś bzdurną budowę, czy też remont, bo to dwa w jednym, ławek, które wybudował z, ze świerka przy wiacie w Rudkach. Cały dzień tam w trzech czy w czterech pracowali, jakieś tam płotki godzili, żeby im kozły nie zniszczyły po raz któryś z kolei tych samych dębów, które to są dębami pamięci po czymś tam. W każdym razie, tu proszę bardzo, kolejne wejście. Wysokie na od ziemi na jakieś tam siedemdziesiąt centymetrów, może osiemdziesiąt, tędy może przejść wszystko praktycznie. Mogę też wejść i ja, ale mi się nie chce. To jest tak. Mowa, mowa o płocie, który był wyemitowany tydzień temu w internecie. Leśniczy filmy to oglądasz, to nie tylko on. I do niektórych bardziej drastycznych, bardziej zagrażających ich bytowi się stosują. Natomiast do niektórych udają, że ich to nie obchodzi, a powinno, ponieważ skoro ktoś im pokazuje takie rzeczy, to jakby zgłosił czy zameldował. Proszę pana, tam masz pan problem, trzeba go pójść zlikwidować. Nie, proszę państwa. Leśniczy y, staje na innym stanowisku. Proszę bardzo. Tu kolejne wejście. Mogę tam wejść, ale też nie będę wchodził. Y, ręka moja, kamera wisi gdzieś tak na wysokości siedemdziesięciu centymetrów, czyli śmiało przez to może wejść sarna lub każdekolwiek inne zwierzę. Bardzo proszę. Tędy też, też to są ślady deptane, ścieżka do lasu. Więc leśniczy y, nie przejmuje się tym, co Frania emituje w internecie, uznając, że go to nie obchodzi. I mogłoby tak być, gdyby chodziło o prywatną rzecz leśniczego. Tutaj chodzi o to, że leśniczy za to bierze pieniądze i odpowiada, idę ku słońcu i nie bardzo to będzie może z tym widokiem w kamerze. Więc leśniczy tutaj odpowiada za to, co się w tym lesie dzieje. Proszę bardzo. Tutaj kolejne miejsce. Oczywiście siatka nie przybita do słupka, bo niby jak, i nie naciągnięta jak być powinna. Powody yy, są prozaiczne, że tak ta siatka wygląda, a skutki pokazywałem w wielu moich filmach. Skutki yy, śmiertelne. Tak nie powinno być, panie leśniczy, bo powinieneś pan o to wszystko zadbać, wziąć się do roboty, a nie udawać, że pana tutaj nie ma. Honorzyć się, proszę pana. Podobnie rzecz się ma do pana nadleśniczego. Ja pytałem w tym filmie, powtórzę to pytanie teraz po raz drugi, co tutaj pan leśniczy posadził? Panie nadleśniczy, co tu posadziliście w tym miejscu? Widzę, że wypielęgnowane jest w tej chwili, wykoszony jest ten chaber. Tutaj nie rośnie nic. Tu jeszcze widać wyraźnie miejsce po starym ognisku. <laughs> Nic w nim nie rośnie, a powinno tam coś wypaść, żeby urosło. Więc to było nieprzygotowane wtedy przez pana orzącego, bo były tu jeszcze gałęzie i w tym nieprzygotowanym terenie po prostu niczego nie posadzono. Ale ogrodzono, zadbano, żeby tutaj nie rósł chaber. Tak to, proszę Państwa, <clears throat> tutaj wygląda leśna gospodarka hodowlana, a ktoś mówi, że widział jakieś tam młodniki, pięknie wyprowadzoną młodzież. Tutaj kolejne, proszę bardzo, tu po świeżym śniegu widać ślady. Tu jest schodzone raz koło razu, tędy przechodzą zwierzęta, nie wiem jakie. No, sarna się pod tym nie podczołga, chociaż potrafi i takie rzeczy robić. Sarna się uczy, zresztą wszystkie zwierzęta się uczą, no za wyjątkiem dwunożnych stworów, które nie wyciągają żadnych kompletnie wniosków, a to po raz drugi może już dzisiaj do pana, który młodzież pięknie wprowadzoną widział w tym lesie. To jest, proszę pana, pięknie wprowadzona młodzież. To gniazdo jodłowe. Yy, tutaj pojedyncze jodły mające po cztery pięć metrów. Tutaj nie ma nic oprócz czarnego bzu i tam dalej trochę jodeł. To tak leśniczy gospodarzy na wzór yy, i podobieństwo. Yy, więc to będzie tak z tym płotem. Przejdziemy przez tą yy, jeszcze obok tej uprawy, przez, przez to, co leśniczy pozostawił jako, już mówiłem, jako ostoję, jako enklawę, yy, czy też biogrupę. No ale wolno mu tak działać, ponieważ ma na to wszystko przyzwolenie ze strony nadleśniczego. Na to by się walał taki dwuipółmetrowy klocek siedemdziesięciocentymetrowy na odziemku. Też ma przyzwolenie, bo jakże inaczej, gdyby nie miał, to by tego klocka tutaj przyszedł z scyzorykiem, pociął na drobno i zabrał pudełko od zapałek. Gdyby bojaźń wykazał właściwą w stosunku do swoich przełożonych. Niestety tutaj zauważyłem, że bardziej rządzi leśniczy niż nadleśniczy. Wszyscy się go boją, bo leśniczy wychodzi z założenia, że jak nie, to on opowie, a miałby co opowiadać. Na wszystkie te draństwa, które tutaj widzimy, leśniczy miał pozwoleństwo na papierze i zgodę. To jego przełożeni wpisywali papiery, na których pisało, że uprawę uznano za y, odnowioną, a na uprawie nie rosło nic. Na tej, którą teraz pokazuję cały czas, też pewnie napiszą, że została odnowiona. Tutaj y, też nie rośnie nic. Coś rośnie dopiero tam dalej, gdzie było orane. Idę dlatego, żeby pokazać to, jak można gospodarować w lesie, jak można wydawać pieniądze, yy, bądź co bądź, podobnie jak lasy państwowe, takie państwowe pieniądze wydawać na nic. Proszę bardzo, ja tutaj idę dookoła tego i niech mi powie pan nadleśniczy, w którym to miejscu zauważył, albo o, inaczej, są to tacy, co dużo widzą w moich filmach, więc może oni wypatrzą jakieś pojedyncze drzewko, które tutaj urosło, wyrosło, a ja go po prostu nie sfilmowałem. Niestety trudno będzie takie coś zrobić, ponieważ niczego takiego tutaj nie ma. Będzie dopiero teraz, gdzie zaczęły się pasy orane, to będziemy mogli znaleźć, chociaż na razie jeszcze tu niczego ciekawego nie widzę. Wiem tylko, że leśniczy ogrodził kawał lasu, na którym niczego nie posadził. Tutaj powinna już być sadzonka, powinien rosnąć chyba dąb, bo widać, że są wyorane pasy.
No, widać i dęba, o to się zgadza. I tutaj widzimy dęba, że jednak jest mały, to mały, ale jest. Więc tak to wygląda w leśnym wydaniu gospodarka leśniczego. Tak też wygląda pozyskanie drewna. To się tu wala od miesięcy. Bardzo proszę, tu pokażę. To są osiki bodajże, inne rzeczy, które tutaj się znajdują. Proszę bardzo. Kolejna osika, wierzchołek. To to odcięte, to nie padło y, samo tutaj y, zamordowane przez przyrodę, nie. To wycięli pracownicy ZULO. Wycięli i zostawili. Ja jeszcze tylko zajrzę na chwilę na sąsiednią powierzchnię tutaj, żeby coś zobaczyć, czy tutaj przypadkiem może też płotu nie ma i co to też leśniczy posadził, bo to są uprawy z końca ubiegłego, przepraszam, z początku tego roku bodajże. No tak, tutaj to mamy co mamy. Mamy też tą ciekawość, która mnie intryguje od wielu, wielu, wielu miesięcy, jak tutaj przychodzę. Może zdołam pokazać to dąb, proszę Państwa, którego leśniczy pozostawił. Dąb, który oto będzie ten dąb, który jest pęknięty, rozdarty na wysokości kilku metrów. Dąb, z którego nic nigdy nie będzie. Mimo to leśniczy go pozostawił na granicy gniazda, a mógł wyciąć, ale wyciął w to miejsce piękniejsze inne dęby, bo leśniczy zwyczajem swoim tak robi, żeby zawsze tej masy chapnąć jak najwięcej. A tutaj proszę zobaczyć gniazdo dębowe i te dęby, graby, przepraszam, które obok tego gniazda rosną. Gniazdo dębowe, bardzo proszę wierzyć mi na słowo. Tutaj dęba nie ma, bo jest grab, ale tam dalej jest trochę dęba i ja dlatego nazywam to gniazdem dębowym. Bardzo proszę, słonko przeszkadza, ale może już przejdziemy jeszcze do tego gniazda. Pokażę, proszę bardzo. Te dwa graby zostały tutaj po to, żeby pod nimi nic nie rosło. I nic, proszę Państwa, nie rośnie, czyli spełniają się założenia leśniczego. Yy, idziemy po prawej stronie odnowiona powierzchnia, yy, dość niedawno, kilka miesięcy temu. Po lewej stronie powierzchnia odnowiona kilka lat temu, odnowiona dębem. Ten grab yy, pełni podobną rolę jak yy, jego poprzednicy. I proszę bardzo, idźmy sobie dalej, popatrzmy, co tutaj leśniczy posadził, a nie ogrodził. Oczywiście nic. I teraz proszę bardzo, tego dęba będziemy widzieli dokładniej. Bardzo proszę, to To ten dąb. O, to ten dąb akurat tak. Proszę bardzo. Z tego dęba nic nie będzie. On ma listy do samej ziemi. Jest dębem, który nadaje się do pieca. Ale tutaj był dąb znacznie grubszy, proszę Państwa. Jak widzimy, i tego nie ma. Tego dęba leśniczy wyciął, uznając, że będzie mu potrzebny, aby go sprzedać. No, różnych ciekawości w tym lesie. To fajna karpa sobie dębowa leży. Polecam do ogródka na ozdobę. Yy, I wróćmy jeszcze raz. Uprawa po lewej stronie ogrodzona, obsadzona bodajże dębem i uprawa po prawej stronie nieogrodzona, obsadzona dębem. Niestety rośnie tylko grab. I co na to, proszę Państwa? Co na to leśniczy? Co na to pan, który tą młodzież tutaj widział? Ja przepraszam, że się może kogoś czepiam, no ale jeśli ktoś po obejrzeniu jednego z filmów wydaje o mnie opinię, że powinienem się uczyć wiedzy o lesie, bo jej nie mam, no to proszę wybaczyć, to jest gniazdo dębowe. Więc tak, tam dalej widzimy jednego albo dwa dęby, więc jest to gniazdo jednego albo dwóch, może trzech dębów. Uznane przez Nadleśnictwo Kraśnik za odnowione. Dlatego to pnie się następne gniazdo. Co na to wszystko pan nadleśniczy? Jest tutaj od niedawna, ale od wystarczająco dawna, żeby mógł tu przyjść i zobaczyć, czy ten Frania ma rację, czy tylko tak po prostu sobie ględzi, bo ma taki już charakter wypaczony. Tak to wygląda. Na koniec może jeszcze w trzydziestoletniej karierze leśniczego leśnictwa Rudki Krzysztofa Czachura, w jego karierze trzebieżowej nazwijmy to, wyhodował sobie leśniczy takiego oto dęba w Trzebieży. Pod tym dębem na powierzchni dwóch arów nie rośnie nic, żadna sosna, bo to drzewostan sosnowy, gdzie jestem. Nie rośnie żadna sosna, bo ten dąb nie pozwolił rosnąć nikomu. No ten dąb jest na pewno ciekawy w swoim pokroju, ale nic poza tym. Kiedyś może będzie pomnikiem, jak go leśniczy nie zdąży skilić wcześniej. Takie coś tutaj leśniczy wyhodował. Jak powiedziałem, tu nie rośnie nic na powierzchni kilku arów. trzydzieści lat pracy hodowlanej to wystarczająco dużo. Gdyby go to dawno temu wycięto, coś tu by urosło. Nie urosło, ponieważ tak właśnie gospodaruje w tym leśnictwie ten leśniczy. Z nazwiska znany większości z Państwa, którzy oglądają moje filmy. Ja już wychodzę powoli z tego oddziału, idę na drogę, idę pokazać, że leśniczy Wyciągnął ze zrębu całą masę gałęzi, która wierzchołków, które gnoi w sposób y, aż nieprzyjemny, ale jeszcze na koniec, bo tam już nie będę chodził, ale to będą musieli Państwo uwierzyć mi na słowo. Tam, gdzie w tej chwili patrzy kamera, tam, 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 o, tam nie rośnie, proszę Państwa, nic. Tam nie zostało nic posadzone, tam były gałęzie, tam nie zostało zaorane, zostało ogrodzone. Niestety, ale się niczego tam nie posadziło. No ale to już kwestia wiary, a wiadomo, wiara góry przenosi.